Siemano moi drodzy, Motopatryk z tej strony. Dzisiaj przed Wami Volvo V40 z benzynowym silnikiem turbo o pojemności 1.6 i mocy 120 koni. Nie dajcie się zwieść, bo podczas trwania tego testu odkryłem, że ten samochód tych 120 koni nie ma absolutnie, czyli zrobiony był tutaj po prostu program i zrobił z tego samochodu naprawdę dobrze zapierniczającego hatchbacka, który swoją drogą wygląda troszeczkę jak małe kombi, jak takie mini Volvo V60, czyli podobnie na przykład do konkurencyjnego Audi A3 w Sportbacku. Bardzo przyjemnie otwierające się drzwi i również zamykające się. Dźwięk jest bardzo ładny. No ale zerknijmy pod maskę tego samochodu. No zgrabnie to tutaj wszystko wygląda. Jest porządek pod maską, ładne logo, maska na teleskopach, mamy wygłuszenie, oczywiście zjedzone przez kunę. Jest rozpóreczka, widzę serwisówka pod maską, tak jak być powinno, luksusowa robota. No i w tym miejscu mamy coś, co Volvo V40 było taką innowacją, powiedzmy, bo samochód ten ma poduszkę bezpieczeństwa powietrzną dla pieszych. Czyli jak pierdolniemy jakiegoś pijanego dziada, weźmiemy go na rogi, to powinien przeżyć i generalnie raczej wspominać ten wypadek w pozytywny i przyjemny sposób. No luks. Powiem Wam, że te dwie rury wydechowe po obydwu stronach, nawet na wolnych obrotach, sprawiają, że ten silnik fajnie mruczy, ale musimy sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie, jak ten silnik mruczy pod obciążeniem. Fajna sprawa, bo nie ma ref limitera, który w dzisiejszych samochodach występuje bardzo często i nie można aut kręcić powyżej 4000 obrotów, a tutaj do odciny normalnie na biegu jałowym, tak jak być powinno. No i jest płetwa na dachu. Chyba ktoś tu się inspirował Bayerische Motorenwerke.
Bagażnik na pierwszy rzut oka, no mały. No jest kurczę mały, ale ilość litrów konkretnie macie tutaj. Co zasługuje na uwagę, to to, że jest bardzo ustawny, jest głęboki, chociaż tutaj próg załadunkowy, próg, jak położymy oparcia tylnej kanapy, to taki schodek konkretny. A pod spodem mamy co? Zestaw naprawczy, jakiś tam schowek, dywaniki, trójkąt, no i w sumie tyle. Dostęp jakiś tam do lamp, jakiś tam haczyk, jest oświetlenie LEDowe, jest półka dobrej jakości. No i następne źródełko światła, klapa wykończona plastikiem, ale to już taki współczesny, nowoczesny samochód, już nikt się tutaj nie spuszczał, tak jak w starej motoryzacji, gdzie klapy bagażnika były wyłożone dywanikiem. Jeśli chodzi o tylną kanapę, no to pierwsze, co nas tutaj powita, to bardzo mała dziura do wsiadania i <laughs> bardzo kompaktowy boczek drzwiowy. Mamy tutaj ładne listwy wykończeniowe, przyjemne w dotyku materiały, bardzo miękkie. Również mamy schowki w drzwiach, co w segmencie cenie jest taką oczywistością. No i tutaj chciałbym zapakować teraz swoją szanowną dupcię, to muszę nieco uprzątnąć. Kurczę. I wsiadamy. No wsiadanie do mega łatwych nie należy. Co dziwi na pierwszy rzut oka, brak siateczek w oparciach foteli, brak nawiewów. No ale tak jak mówiłem, zaskoczeniem jest to, że są z tyłu schowki w drzwiach. Mamy również schowki tutaj. Nie wiem, do czego one mogą służyć, ale na pewno pasażerowie tylnego rzędu siedzeń znajdą zastosowanie dla tego elementu. W tej wersji wyposażenia, w tym egzemplarzu nie mamy z tyłu podłokietnika. Jeśli chodzi o wygodę tych foteli z tyłu, bo tak w sumie zostało to zaprojektowane, że wyglądają jak fotele, a nie taka typowa kanapa, no to powiem Wam, że jest wygodnie. Kanapa jest miękka, oparcie dobrze trzyma na boki, tapicerka jest wysokiej jakości i też mimo, że mamy tutaj zwykłą szmacianą tapicerkę, to ładnie poprzeszywana z dbałością o szczegóły. Mam odpowiednią ilość miejsca na nogi, moje buty mieszczą się pod fotel, a fotel kierowcy tego samochodu jest ustawiony na 1,74 m, zatem ja siadając sam za sobą, no co nie dziwi, miejsca mam całkiem sporo. Idziemy do przodu. Aż musiałem się wrócić, bo wysiadanie z tego samochodu z tylnej kanapy zasługuje na kilka słów. <laughs> Kurwa. Wysiadasz po prostu, kurwa, jak z jakiegoś tego. No źle się wysiada. Otwór jest mały.
Ja nie jestem dużym człowiekiem, a źle mi się wysiada. Wysiadamy troszkę jak z dwudrzwiowego sportowego samochodu. Z przodu w sumie nie jest lepiej, bo linia dachu jest niska, zatem nawet jak ja wsiadam, ja jestem kurduplem, to mam tutaj problem, bo muszę dosyć mocno się schylić i samo wysiadanie, nawet z przodu, nie jest takie kurwa super. Ale za to super jest stylistyka, na przykład zegarów. Mamy tutaj kilka motywów do wyboru. Teraz jest taki najbardziej, powiedzmy, sportowy, zatem tutaj obrotomierz na środku, prędkościomierz na środku, duże cyferki mamy. Tutaj taki, nie wiem jak to nazwać, equalizer od mocy. Również tutaj sugeruje nam, kiedy zmienić bieg na wyższy czy niższy, ale jak wejdziemy tutaj za pomocą tej manetki po lewej stronie od kierownicy w odpowiednią opcję, to możemy sobie te motywy przeklikać i możemy sobie tutaj zrobić na przykład eko. My mamy taki turkusowy kolorek. Nie mamy obrotomierza już tutaj, tylko właśnie z prawej strony. No, wygląda to ciekawie. Jak tutaj włączymy tryb kontrastu, tutaj się to znajduje, to on się troszeczkę przyciemni. I okej, mamy dzień i te cyfry tutaj widać. Natomiast zwróćcie uwagę, że ta wskazówka, jak będzie szła do góry, to ona będzie poniekąd odkrywała kolejne cyfry. Tak jakby ta wskazówka podświetlała te cyfry, które kryją się w ciemności. Wiecie, o co chodzi? Ale fajnie to wygląda, bo ja Volvo V40 bardzo dużo w swoim życiu pojeździłem. Ja znam ten samochód ogólnie. No i co tu jeszcze mamy? Elegance. Elegance to taki, kurwa, nudny, szary motyw dla nudnych ludzi. Powinien ten motyw się nazywać Bored, a nie Elegance. No ja jestem, powiedzmy, ambitnym człowiekiem z jakąś tam werwą życiową, zatem performance to idealny motyw dla mnie, tylko właśnie jeszcze muszę ten tryb kontrastu wyłączyć, bo wtedy on jest taki przyciemniony. O, teraz fajnie, ja się jebie po oczach, podoba mi się. Na środku mamy ekran inforozrywki, który jest wielkości, no tak nie przesadzę, jak powiem, paczki papierosów. No jest to chyba podstawowy ekran, jeśli chodzi o Volvo V40. Obsługujemy go za pomocą tych dwóch pokręteł tutaj na górze i tych przycisków tutaj. Jest to moim zdaniem zaprojektowane w sposób, żeby nie powiedzieć brzydko, ale jednak, no dobra, nie powiem brzydko, czerstwo to jest zaprojektowane, bo nie jest to w żaden sposób intuicyjne. Jeśli chodzi o materiały, tutaj zobaczmy, czy nam to skrzypi. Tutaj ta konsola na środku minimalnie wydaje dźwięki, ale nie przyczepiałbym się. Tutaj ten plastik nic się nie odzywa. Nawiewy Kolumna kierownicy, sama kierownica jest spoko. No i tutaj boczek drzwiowy, to jest miejsce, które w Volvo V40 skrzypi najbardziej, troszeczkę się odkształca, ale w gruncie rzeczy nie jest źle, na pewno nie jest gorzej niż w konkurencji. Jeszcze szarpniemy tutaj za drzwi. Fotele, no tak jak mówiłem z tyłu, tapicerka jest wysokiej jakości, jest ładnie poprzeszywana, są tutaj jakby te szwy zrobione z dbałością o szczegóły. Mamy właśnie typowe dla Volvo charakterystycznie wygięte zagłówki. Ogólnie fotel bardzo dobrze trzyma na boki. Siedzisko jest odpowiednio długie, również dobrze trzyma na boki. No, generalnie są to fotele raczej komfortowe, raczej miękkie. W gruncie rzeczy bardzo dobre, bo też V40 leciałem niejednokrotnie w trasę i no, fotele Volvo, ogólnie Volvo, jako w marce Volvo zaliczyłbym do foteli jednych z najlepszych na rynku. Kierownica gruba, dobrze leży w dłoniach. Mamy tutaj bicepsy, tutaj tricepsy na wzór Audi, nasza ręka tutaj naturalnie wpada. Samo koło kierownicy jest moim zdaniem troszeczkę zbyt duże, ale okej. Gałka zmiany biegów, no moim zdaniem jest średniej urody. Widzę tutaj akcesoryjna, bo jest podświetlana, nie wiem, czy to widzicie. Ja wolę jednak gałki, które są po prostu taką typową piłeczką golfową, tak dla zobrazowania kształtu. Natomiast tutaj mamy taki łeb węża. No i okej, to spoko leży w dłoniach. Sam lewarek ma przyjemny skok, biegi wchodzą na miejsce z takim przyjemnym kliknięciem. Jest to bardzo precyzyjnie wykonany element, ale kształt tej gałki no po prostu mi nie leży. Z takich ciekawszych stylistycznych zabiegów konsola środkowa w Volvo to tak naprawdę lewitujący kawałek plastiku, za którym mamy schowek. No i nie jest to może miejsce zbyt praktyczne, bo odłożymy tutaj telefon i tak w trakcie jazdy. Volvo nakierowane jest na bezpieczeństwo, a zrobili taki schowek, że naprawdę trzeba się tutaj wygiąć, żeby cokolwiek stąd wyjąć. No tak, brak konsekwencji w budowie, powiedziałbym, ale spoko. Materiałowo przód bardzo miękki, tutaj taka sama tapicerka jak na fotelach, również miękka i przyjemna w dotyku. Podłokietnik bardzo miękki do tego stopnia, że tutaj już widzimy jakiegoś tam rodzaju zużycie. O, tutaj tak bardziej skrzypi. Kieszenie w drzwiach nie są zbyt duże, ale tutaj półlitrową butelkę wody, myślę, zmieścimy. Niestety, no jest to w pełni plastikowe, schowek nie jest niczym wyłożony. Za kierownicą również znajdziemy mało praktyczny, mało głęboki schowek, który akurat spód ma wykonany z gumy. W tym miejscu za roletą dwa cup holdery.
Z takim gumowym wykończeniem do trzymania. Jest gniazdo 12-woltowe, podłokietnik miękki, komfortowy, jakby miał w sobie jakiś rodzaj żelu we wnętrzu. A pod spodem, o, głęboki schowek, również gniazdo 12-woltowe i mamy USB. To akurat jest spoko. Schowek przed pasażerem, no klapa jest tandetnej jakości, rączka w odczuciu również taka no, słabowata, ale sam schowek jest ogromny. Jest miejsce na książkę serwisową, schowek jest głęboki, raczej wykonany również z plastiku. Tutaj w tym miejscu mam troszeczkę gumy, ale myślę, że wrzucone tutaj luźne przedmioty niestety będą nam hałasować. Słupek A tapicerowany, bardzo gruby, mocno nachylony. Tutaj siedząc w tym samochodzie towarzyszy nam uczucie, że ten słupek na nas napiera. Bardzo dużo odejmuje z widoczności. No i lusterko nam się z tym słupkiem skleja, zatem jak dojeżdżamy na rondo, możemy w pewnych warunkach oczywiście samochodu nadjeżdżającego z lewej strony nie zauważyć. Z prawej strony sprawa wygląda jeszcze gorzej, bo licząc od tego miejsca do końca lusterka, to tutaj mamy pewnie z 30 cm, jak nie 40, takiego blind spota. Widoczność do tyłu, no szybki bardzo, bardzo małe. Szyba z tyłu również mała. Tutaj akurat mamy to lusterko, więc możecie mnie zobaczyć od tyłu, jakkolwiek to brzmi. No ta szyba również nie zapewnia zbyt dobrej widoczności. Całe szczęście mamy tutaj czujniki parkowania, także jakieś to zawsze ułatwienie. Cykorłapka miękko opada, słupek B jest wykonany z plastiku, ale jest czarny. To już robi robotę. Ja uwielbiam, jak właśnie sufity w samochodach, słupki są czarne. Regulowany punkt pasa. O Jezus, chyba mało używany. Ogólnie jakbym miał podsumować wnętrze tego samochodu, to mimo że mamy tutaj raczej taką podstawową wersję wyposażenia, nie mamy skóry, nie mamy podgrzewanych foteli, nie mamy oświetlenia ambientowego, no to to wnętrze mimo wszystko wygląda kurczę dobrze. Mamy te tutaj satynowe chromy, wnętrze jest czarne, niby smutne, ale materiały są odpowiednio do siebie dobrane. Tworzy to ogólnie przyjemną atmosferę do przebywania. Tylko towarzyszy mi tutaj takie uczucie, że to taki bardzo ciasnawy samochód. Ja mam fotel ustawiony prawidłowo, oczywiście prawidłowo, jeśli chodzi o kierownicę. Ogólnie jest wszystko spoko, ale na przykład jak to są moje oczy, jak otwieram ten daszek, to właściwie mam wrażenie, że uderzę się nim w nos. Ten element tutaj jest tak bardzo blisko mojej głowy, że no, potrzebuję chwili przyzwyczajenia, bo mam wrażenie, że zaraz uderzę tutaj. Nie wiem, czy to widać w jakikolwiek sposób, ale ja nie jestem zbyt dużym człowiekiem, a tak kurczę.
No i to wsiadanie tutaj niestety wygląda jak wygląda, że musimy schylać swój szanowny łeb, żeby do tego samochodu wejść. No okej. Po prostu taka charakterystyka jest to jakby coś za coś, nie? Samochód ładnie wygląda z zewnątrz, ma fajny, opadający dach, jest niski, no ale niestety gorzej się do takiego samochodu po prostu wsiada. Samo prowadzenie jest bardzo precyzyjne. Ten samochód jest zawieszony raczej sztywno. Zawieszenie jest takie mocno przenoszące do wewnątrz każdą nierówność. Ewidentnie wiemy, po jakiej jakości drodze jedziemy i trzeba to lubić. Trzeba to lubić, ja to lubię, bo ja bardzo lubię samochody, które dają dużo informacji zwrotnej. Zatem to mi się podoba, ale czy ty, drogi widzu, lubisz tego typu samochody, musisz odpowiedzieć sobie sam. Nie jest to samochód komfortowy, nie jest to samochód izolujący od drogi, jest to samochód właśnie dla kierowcy, który lubi wiedzieć, co się z samochodem dzieje i co robią koła. Układ kierowniczy tego samochodu jest bardzo precyzyjny, bardzo przyjemny, świetnie leżąca w dłoniach kierownica dopełnia całości. Ergonomia obsługi samochodu również jest na wysokim poziomie. Każdy element wnętrza mamy pod ręką, nie musimy się zastanawiać, gdzie co jest. Obsługa na kierownicy intuicyjna. Mamy mokrą nawierzchnię, opony zimowe, na zewnątrz jest około 9 stopni, ale test łosia musimy wykonać. Jedziemy 50 km na godzinę i... Oj! <laughs> Opony nam zapiszczały, no zimóweczka to wiadomo piszczy, ale cała reszta, powiem wam, że naprawdę bardzo spoko. Auto ochoczo skręciło, układ kierowniczy bez zastrzeżeń, także no dobrze, bardzo dobrze. Powiedziałbym, że takie mocne 9 na 10. Typowe Volvo. Niestety nie jest zbyt skrętne, zatem manewrowanie na parkingu tym samochodem może być nieco utrudnione przez promień zawracania. Przyspieszymy sobie do 100 km na godzinę. Kontrola trakcji, wiadomo. O! No, wyrywny jest to samochód, bardzo wyrywny. Musiałem na chwilkę odpuścić, ale do 120 km na godzinę napędza się ten samochód po prostu świetnie. Naprawdę dynamiczny. Myślę nawet, że w tym samochodzie nie ma tych fabrycznych 120 koni, tylko coś tutaj jest grzebnięte, bo naprawdę samochód, no kurczę, wyrywa. Jest taki ochoczy do zapierniczania. Ja jadę teraz czwórką, 2000 obrotów, gaz w podłogę i ten samochód odjeżdża, jak diesel. No dwójka, gaz w podłogę.
<laughs> Powiem wam tyle. Na dwójce ten samochód osiąga trzycyfrowy wynik. No tutaj mamy bardzo złej jakości drogę i powiem wam zaskoczenie, bo samochód jest bardzo precyzyjny w prowadzeniu. W gruncie rzeczy raczej zawieszony sztywno, ale dobrze wybiera te nierówności. Połączono tutaj komfort z precyzją prowadzenia. Bardzo rzadka cecha samochodów. Jest to poniekąd sztuka zrobić zawieszenie właśnie w tym stylu, żeby było komfortowe, a zarazem precyzyjne z namiastką sportu. Volvo się to udało, a właściwie Fordowi się to udało, bo w zawieszeniu tego samochodu oczywiście ręce, palce maczali inżynierowie Forda. Dobrze, moi drodzy, podsumowania czas. Volvo V40 to kompaktowy samochód ze sportowym charakterem, z tym silnikiem 1.6 turbo, który tutaj w tym egzemplarzu mamy. Bardzo dynamiczny samochód, jest dopasowany do kierowcy, jest precyzyjny, fajnie zawieszony, może nieco słabo wyciszony, jeśli chodzi o podwozie, ale okej. Bagażnik również nie zachwyca, ale jest ustawny i wydaje mi się, że kupując taki kompaktowy samochód raczej nikt nie oczekuje po tym samochodzie, że to będzie bagażówka jakaś nie wiadomo jaka. Na tylnej kanapie jest wygodnie, chociaż nieco klaustrofobicznie ze względu na to, że szyby są małe, mało jest światła i jest dosyć mocno opadająca linia dachu. Materiałowo samochód naprawdę wysokiej jakości i tutaj mogę Wam zdradzić i odpowiedzieć zarazem na pytanie, czy Volvo jest marką premium, to powiem Wam, że tak, jest to samochód z segmentu C, który można nazwać mianem auta premium. Jest to konkurencja dla takich samochodów jak Audi, jak Mercedes, jak Lexus, a nie dla Golfa, nie dla Mazdy, nie dla Toyoty. To nie jest konkurencja tych średniopółkowców, tylko właśnie konkurencja marek premium. No i jadąc tym samochodem faktycznie czuję się, jakbym jechał samochodem kurczę półeczkę wyższym niż ten wspomniany Volkswagen czy wspomniana Mazda. Cóż, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał o Volvo V40 Wam się podobał. Zerknijcie w opis pod filmem i cóż, żyjcie zdrowo i bogato. Na razie.